A, droga. Kurczę, naprawdę mało widać po tej ciemnicy. Skoro Kain jest wampirem, to chyba powinien widzieć w, tym, w ciemnościach jakoś, nie wiem, jasność obrazu powinna się zwiększać, ale tak. Komu by się chciało zaprzątać głowy takimi detalami.
This was once the most academic of cities, housing some of the most prestigious universities in all of Nosgoth. While I would not weep over lost tomes, I detested the, the sight of scars left upon the world at the hands of the Nemesis.
I mam przed sobą Stahlberg. Kolejne niemiecko, niemieckie miasteczko. Czyli, a raczej niemieckie w wymowie. A, są skarby. Niestety Stahlberg, pomimo tego, co powiedział Kain, że było to miasteczko najbardziej, miasteczko akademickie, czyli miasteczko inteligencji, zostało niestety, jak widzimy na mapie, całe wymordowane. Jego populacja równa się zeru w tej chwili, ponieważ napadł je Nemezis. No to będzie naprawdę etap... A nie, tylko nie o skałę. Holender. To było szczęśliwe. Ej, ej, ej. To znów było szczęśliwe. Dobra, tutaj, w tym miasteczku, bo właśnie przez nie przechodzimy, przyjdzie nam się zmierzyć z naprawdę dużymi ilościami wrogów. Na razie będę ich wykańczać pojedynczo w miarę możliwości. Dobra, so far so good. Tu nic nie ma. A, odczep się, jem! Nie przeszkadzać. Okej. Teraz standardowe szukanie drzwi. O, jeszcze nowy rodzaj. Tego nie pamiętałem, że są także z maczugami, ale nie sądzę, by mieli jakieś specjalne cechy. Okej, ostrza. Mniam. No, jeśli tak dalej pójdzie, to naprawdę odnowię sobie szybko zdrówko do maksa.
Co mamy tutaj? A, tylko skarby. Tylko. Dobra, te serce ciemności, dobra, dziękuję, Gro, że mi je dajesz w takich pokaźnych ilościach. A tutaj na otwartej przestrzeni mogą nas ciupnąć większe grupki wroga. Dwóch. Nie, jeszcze nie. Okej. No dobra, nie, nie idzie mi aż tak źle, jak myślałem, że będzie iść. A, niech to. Okej. Kulka na wszelki wypadek zostaje. Kolejna chałupka. To się nazywa perfekcja. A nie, jednak ktoś jest, pomyliłem się. Została dzielna damulka, próbująca nas trafić. Dobra, spadaj, nie mam czasu. Spadaj, kobieto, masz na zewnątrz hordy innych wrogów. Ale gdzie? Pewnie ty ich nie zaatakujesz, bo oni ci oddadzą, nie? Ach ty. Nieważne. Dobra, tu już jest trzech. Tu jest blokada. Jeśli ktoś nie chce walczyć, to najlepiej przez te momenty przychodzić naturalnie wilkołakiem. Ty chodź, ty chodź i wszyscy. Niom. Maksimum. Okej, sprawdźmy ten dom, o ile tutaj niczego nie ma. A, dobra. Tam już, tam już będzie wyjście z tej lokacji. No kurczę, jeszcze więcej ludzi. No dobra, już mamy trzech ocalałych, którzy najwidoczniej kompletnie się nie przejmują hordami wrogów na zewnątrz. Ej, spadaj! Oj, rany! Barman! Dobra, trzech, czwarty? Wow, nawet z noża. Chce mnie dziabnąć. Ej no. Naprawdę nie chcę cię zabijać. Niech ten Stahlberg ma już tych, nie wiem, czterech czy pięciu mieszkańców. Tu pewnie wrogowie się znów cofną. No a. Biegniemy. La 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 la. Tiryryryru. Spadać.
Haha. Okej, czy tu coś jest? Tarot? Okej. A, dobra. Nie zablokował mnie. Myślałem, że zablokuje. Okej. Tylko nie blokuj. Tylko nie blokuj. Okej. Miło. No i opuszczamy Stahlberg. A raczej to, co z niego zostało. Wow. To jest wielki posąg Nemesisa. No ten miecz jest dosyć podobny do Soul Reavera. Hmm. Okej, czyli to jest jakiś obóz z zamkniętą bramą. O, to mi wygląda na obozowisko całej armii Nemesisa. Czy nie mógłbym teraz po prostu pójść tam i... O, au, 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 spadaj. Nie mógłbym zakraść się tam i zabić tego Nemesisa? Hm, byłoby prościej. Kurczę, już wymordowałem taki mały garnizon tego wszystkiego. I teraz zapis. Tu znów pobawimy się naszą kontrolą duszy. Raczej nie tego. To są już nowi przeciwnicy. Chyba zmienię broń. To ja. Sprawuję się beznadziejnie. Maczuga. Okej.
Flame Sword.
Standardowo. Papa. To są lalki. Naszymi wrogami są lalki. A teraz chciałem zrobić to. Hehe. Jako lalka otwieramy bramę. Tak jest. O, one się regenerują. Ale to nic, my mamy nasz płonący mieczyk. No, no, no. O. Brama otwarta. Naszym celem jest ten oto dom. To jest dom Elzewira Lalkarza. O. Ten, ten Elzewir mógłby się zająć jakimiś normalnymi lalkami, nie wiem, Barbie czy cokolwiek. Jakieś mówiące mama, a nie, rzucające we mnie durnymi sztyletami. Zabierz się stąd. Ugh. Co za upierdliwa lalka.
Hmm. Dobra, no, wszyscy do spocika. Pięknie. Czy tu coś jest? Tu jakieś opuszczenie lokacji. Dobra, ostrożnie. Holender. Traf. Właśnie tak.